Cześć, <clears throat> więc dzisiaj mam dla Ciebie powtórkę z brył obrotowych i dodatkowo zadanko dla Ciebie do powtórzenia. Ono jest zapisane tutaj. Tutaj masz teraz wyświetlone odpowiednie wzory, jak i również polecenie. Masz tutaj walca, masz podane promień oraz wysokość i musisz policzyć następujące rzeczy. Objętość walca, czyli ze wzoru na objętość walca, czyli z tego. Później masz pole podstawy, no to też z kolejnego wzoru, nie? Pole powierzchni bocznej jest tak samo, a jeżeli chodzi o pole powierzchni całkowitej, to tutaj no, różne są wzory, nie zawracaj sobie tym głowy za bardzo. <coughs> Pole powierzchni całkowitej to jest po prostu pole góry, pole dołu, no i jeszcze to jest jakby prostokąt, jakbyśmy rozwinęli ten walec, który jest tutaj. Tutaj powstaje taki prostokąt, ale to się po prostu liczy z tego wzoru, co nie? A pole powierzchni całkowitej, no to właśnie dwie podstawy i jedna ta powierzchnia boczna. Czyli jak będziesz mieć punkt B i C, no to wtedy ten D jest bardzo łatwo obliczyć. Bierzesz sobie po prostu dwie podstawy i jedno pole boczne dodasz do siebie i masz pole powierzchni całkowitej. No dobra, to jest twoje zadanko domowe. A ja teraz przejdę tutaj do powtórki, co to w ogóle są te bryły obrotowe. Więc bryły obrotowe powstają przy pomocy rotacji. Czyli jakbyśmy sobie wzięli tego walca tutaj, powiedzmy, to nie jest walec, przepraszam, a ten prostokąt i byśmy sobie nim zaczęli go okręcać wokół osi. Jakbyśmy go kręcili, kręcili, kręcili w tą stronę, każdy z punktów by się tego kręcił i by powstał taki walec. <clears throat> Jakbyśmy bardzo szybko kręcili, to byśmy w ogóle widzieli taki walec 3D, a nie taki zwykły 2D. No i powstaje walec z tego <clears throat> przy obrocie tej figury. No i właśnie później z tego walca mamy te wzory i liczymy sobie następujące rzeczy. Jeszcze czasami może być takie zadanie, że na przykład masz obliczyć jakiś alfa, że na przykład, nie wiem, sinus alfy masz obliczyć, że są jakieś linie w środku na przykład tego walca, które przechodzą przez środek jego, nie? No to wtedy wzory na sinus to musisz znać, powiedzmy, nie wiem, to jest 10, może inaczej, niech to będzie 10, a tu niech będzie trochę mniej, wiem, na to 8.
To tutaj mamy kąt 90 stopni, to jest ważne. Możemy sobie z Pitagorasa obliczyć, ile jest tutaj. No i sinus to będzie właśnie ten x, który z Pitagorasa obliczymy. I na górze dziesiątka. I te wzory na sinusa, kosinusa i tangensa, skąd ja wiem, jak to podstawić tutaj, to ja to po prostu pamiętam na pamięć, ale one ogólnie są... Wejdziemy sobie we wzory matematyczne. Są normalnie dostępne na internecie. Takie jak będą na maturze, więc fajnie. I tutaj mamy trygonometrię. Trygonometria to są właśnie sinusy i kosinusy. No i to są te wzorki tutaj. Dobra. No i git. Następną figurą, którą możemy tak obracać, to jest trójkąt. Jak będziemy obracać wokół, to ma konkretną nazwę. Osią obrotu, tak, wokół tej osi obrotu, no to powstanie coś, co się nazywa stożek. No i wzory na stożek masz tutaj. No po prostu podstawiasz sobie do wzoru, też masz R, czyli promień. No i jeszcze masz L. Tutaj na przykład jest L w polu powierzchni bocznej, to L to jest to tutaj. A jeżeli chodzi o pole powierzchni całkowitej, no to po prostu pole powierzchni bocznej i tutaj jest pole podstawy, tylko jedna jest podstawa, co nie? Bo w walcu były dwie. Tutaj tylko jedna i to będzie pole powierzchni całkowitej. Ok, i ostatnia rzecz, tak byśmy okręcali taki kształt, no to powstałaby nam kula, czyli tak jakby piłka do gry. No i tutaj też mamy wzór po prostu na pole kuli i na objętość. Są dwa wzory i też podstawiamy. Tutaj jest spoko, bo mamy tylko R, nie? No jeszcze wszędzie są te jakieś pi, no ale te pi po prostu zostają. Czyli nie wiem, powiedzmy, że dla tej kuli R byłoby 9, no to jest 4 razy pi razy 9 kwadrat i 4 razy pi razy 81. Wszędzie będą już te xiki. I okej, 81 razy 4 to jest chyba jakieś 324, tak na oko. No i to pi po prostu zostaje, 324 pi. No dobra, no i to jeżeli chodzi o bryły obrotowe, to są takie najważniejsze rzeczy. Poćwicz sobie proszę, zrób <clears throat> tutaj to zadanko, żeby ci się to po prostu utrwaliło i żebyś przynajmniej raz próbował to obliczyć, bo to nie jest naprawdę trudne, tylko podstawiasz sobie do wzorków i musisz odpowiednio obliczać. Dobra. Dzięki, mam nadzieję, że ten filmik ci pomoże.